Siemano, witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj pogadamy sobie o braterstwie, o przyjaźni męskiej, ale o tych damskich może też.
Siema.
Także co? Nie będziemy przedłużać wstępu, przejdziemy sobie dalej, już nie będziemy się przedstawiać, opowiadać, czy boli nas głowa, czy kolano, tylko zaczniemy gadać.
Tak.
Dobrze, panowie. Może na samym wstępie przyjaźń męska, braterstwo. Czy w ogóle posiadacie coś takiego, bo może się mylę, może czegoś nie wiem,
No chyba tak. Tak mi się wydaje.
że posiadasz.
Że między nami na przykład jest jakaś więź, no bo my jesteśmy od siebie współuzależnieni jakoś, nie?
Mhm. Trochę tak.
Że tak jakby ja na przykład nie wyobrażam sobie, jak ty wyjeżdżasz gdzieś, na przykład na 3 tygodnie, to tak dziwnie jest, jak ciebie nie ma, nie?
Mhm.
Że jakby odczuwam brak. Nie ma kto przyjść i na przykład mówić głupich rzeczy, nie?
Tak.
Albo coś.
Jestem odpowiedzialny za mówienie głupich rzeczy.
Tak, i na przykład, no nie wiem, jak jest, przychodzi weekend, to też tak jakby nie chce mi się też czasu spędzać z innymi osobami, jak na przykład wy, bo jakby właśnie jesteśmy na tym samym poziomie mniej więcej, jak chodzi o rozmowę i tak dalej, nie? No i znamy się już długo.
No tak.
No i tak jak mówiliśmy w poprzednim odcinku, że my też odjechaliśmy trochę od reszty, także żeby znaleźć nowych ludzi, to ty mówiłeś ostatnio, że ty w rozmowie z ludźmi, którzy są pozornie normalni, musisz się hamować.
No ale to chyba każdy tak ma, nie?
No tak, ale tu chyba nad wyraz, bo ja na przykład bardzo często muszę.
Raczej tak. No.
Że bardzo często musisz się hamować.
Bardzo często tak, żeby nie powiedzieć, bo wiem, że ta druga osoba może to odebrać
Źle odebrać.
Bo przy nas się nie musi hamować, bo wjeżdżamy sobie na każdy drażliwy temat.
tak, no. Tak.
To prawda.
Ale wyobraźcie sobie, co musi czuć osoba, która jest z nami nowa i ona mówi coś takiego, że jej się to wydaje kontrowersyjne, ale dla nas to jest takie
<laughs> I tego słucha. <laughs>
No.
<laughs> Na przykład o ten, nie wiem.
Wiem, te rozmowy nad rzeką w Bukareszcie na przykład.
Tak, tak, tak.
O Jezu.
A ogólnie jak już odczuwasz brak jakiejś osoby, to już znaczy, że jest jakaś więź.
Dobra, czyli posiadacie taką więź męską.
Tak.
I ona czymś się różni od takiej więzi z rodziną na przykład?
Myślę, że tak. No, ja uważam na przykład, że bardzo, no na przykład moja rodzina nie zna pełnej prawdy o mnie, ale wy już tak.
No, chyba nikt nie chciałby, żeby rodzina poznała pełną prawdę o nas.
No właśnie, nie? Więc ogólnie to jest właśnie to, że tak jakby, bo wiem, że ja nie zostanę oceniony, nie? W jakiś sposób.
No nie, no nie.
Ale ciebie ta ocena...
Możesz robić najgłupsze rzeczy i tak cię nie oceniamy.
Tak, że
Znaczy możemy powiedzieć, super zrobiłeś.
na przykład, nie?
<laughs>
Ale coś by ci zrobiła ta ocena?
Nie, ogólnie nie, ale właśnie chodzi o to, że ale to zawsze od zawsze tak jest.
Znaczy,
To,
powiedziałbyś mu czwórka i on by się poczuł urażony, że za słabo odwalił.
no.
<laughs> Ojej, tak się starałem.
<laughs> No.
<laughs>
No ale chyba wiem, o co ci chodzi, że możesz mieć w dupie tą ocenę, ale może ci ludzie już na ciebie inaczej patrzą wtedy.
Znaczy jest, ale po co mówić? Dokładnie, nie? Tym bardziej, że wiesz, mi się wydaje ogólnie też, że im na przykład twoja mama, tata mniej wiedzą, tym lepiej śpią. I nieważne, czy to są pozytywne rzeczy, czy negatywne rzeczy, to po co mają se później, wiesz, kłaść się spać i myśleć o to.
I zaprzątać sobie głowę, nie?
Tak, że ciekawe, co ten cymbał teraz robi, nie? Jest sobota, północ, kurwa.
No.
Czy nasuwa wam się na myśl jakaś cecha, którą musi mieć, żeby właśnie takim bratem został, żeby dołączył do klanu?
<laughs> A, dobrze to sformułowałeś.
Ja właśnie nie mam takiego zbioru cech. To chyba...
Ale nie, znaczy to nie musi być zbiór cech, tylko czy jest jakaś jedna z nich, nie mówię, że jest to najlepsza, tylko czy jakaś ci aktualnie przychodzi na myśl, którą uważasz za taką potrzebną do nawiązania takiej znajomości.
Ja szczerze mówiąc nigdy się nad tym nie zastanawiałem. Po prostu...
No to właśnie to, że na przykład o <clears throat> szczerość, nie? U kobiet jest tak, że na przykład ty mi powiesz ty, ale ty jesteś ulany. A ja powiem, no wiem, no i chuj, no trudno.
No ale właśnie
I życie kręci się dalej, nie?
przejdziemy na pewno do tego tematu jeszcze.
No, a i to jest ta szczerość. Albo na przykład, nie wiem, tak jak wielokrotnie chodziliśmy po parku, nie, i gadaliśmy w jakichś tam sytuacjach kryzysowych, no to mówiłeś otwarcie, co ty uważasz na ten temat. Czyli na przykład mówiłeś mi szczerze, że na przykład to, co ja robię, jest na przykład dziecinne. Nie powinno tak być. No i ja sobie wtedy myślę, no dobra, no gość pewnie nie chce, kurwa, dla mnie źle, więc go posłucham. No ale jest szczery, więc no nie robię odwetu na ciebie, tak?
No tak.
Jak to robią często, uważam, kobiety tak robią, nie?
Mhm.
No, ale u nas jest to takie szczere, nie?
No właśnie to uważam, że szczerość to jest jedna z takich głównych cech, która powinna jednak definiować męską, czy też damską przyjaźń.
Tak, no.
W ogóle jakąkolwiek.
Znaczy w ogóle znajomość każdą.
No to jest taka wartościowa cecha ogólnie.
No.
Co jeszcze? Lojalność, nie?
Tak, no.
Tak, no, że po prostu nie zostaniesz zostawiony na lodzie w najbardziej dramatycznej sytuacji w swoim życiu, nie? Że na przykład, no coś się... Kurde, nie wiem jak to ująć w słowa teraz.
No, ja miałem taką sytuację z tobą, nie? Że ty mówiłeś tam jeszcze na początku roku, o stary, jak chcesz, to przyjeżdżaj, tam nocuj u mnie, tam.
No właśnie, o tym mówię.
No, i jak nawet, mimo że ja chciałbym już z tego skorzystać, to samo to, że on to mówi, w sensie Kamil, Kamil to już mówił, to już tak jakby miałem takie poczucie, że w sumie to ja wszystko mam. Nic więcej nie potrzebuję. No kurwa, gość obcy dla mnie w teorii, tak? Chce dobrze, wiesz, oferuje mi coś od siebie, nie? No i to jest, wydaje mi się, że taki najwyższy poziom już Zaangażowania takiego w jakąś relację z drugim człowiekiem.
No tak, właśnie o to chodzi. Bo mógłby położyć lachę na ciebie i
No tak, mógłby po prostu powiedzieć, dobra, kurwa, stary, śpi w
pij w samochodzie, nie?
No właśnie, bo to są też między innymi właśnie takie zachowania, że jak druga osoba bezinteresownie pomaga komuś znajomemu, no to te przyjaźnie się trochę tak zazębiają, stają się lepsze.
samochodzie albo...
No i to są takie momenty w życiu, które czasem przełomowe, czasem nie, ale które tą relację budują. A co w drugą stronę, jak na przykład kumpel proponuje wam coś odjechanego, coś kompletnie głupiego,
Ja uważam, że zazębia, no.
Ja też. No bo to takie wspólne przeżycia, nie?
wchodzenie na głęboką wodę.
No.
Wiesz, że jak coś się odwali, to zawsze ktoś ci może cię wspierać w sumie.
Bo tak, bo to chyba musisz mieć takie w ogóle sytuacje są potrzebne takie, kurde, znowu nie wiem, jak to ubrać w słowa, że potrzebne są takie sytuacje niecodzienne, żeby zazębić tą przyjaźń, nie? Że na przykład właśnie jakaś słaba sytuacja, albo jak ci uratuje życie twój kumpel.
Albo coś takiego, co nigdy nie robiłeś, a nagle teraz robisz, że nie wiem, jedziesz gdzieś do centrum miasta albo na starówkę i na waleta biegacie po centrum, nie? I robicie coś głupiego po prostu.
No tak, w sumie tak.
A jak uważacie? Bo tak rozmawiamy o tej męskiej przyjaźni i widać, że no tutaj jednak to, co zauważam u nas i sami o tym mówicie, że jest i szczerość, i te braterstwo, lojalność, zaufanie, pomoc i też głupie sytuacje, to czy to samo też przekłada się na przykład na kobiety, jak myślicie, czy nasze relacje się trochę różnią, że psiapsiuły mają trochę inne podejście do posiadania tych psiapsiół niż my jako bracia do posiadania tego brata? Czy są jakieś różnice?
No i są. No ja uważam, że na przykład jak teraz powiemy, że nasz kolega Darek jest głupi, to jutro każdy z nas do niego przyjdzie i powie mu, że jest głupi. A kobiety tak nie zrobią. Kobiety raczej powiedzą to między sobą, ale jakby już nie bezpośrednio do ofiary, nie?
Żeby jej nie urazić.
Żeby nie urazić, nie? No i no takie są już w sumie, to tego...
Ale to też zależy od tego grona, nie? Nie ma co wszystkich wrzucać do jednego wora.
No tak, no ale też tak może być, że
Ale to zależy, stary, ilu masz znajomych, nie?
Z facetami też tak jest oczywiście, że
No bo ja na przykład, nie wiem, mam dużo znajomych, jakichś tam koleżanek i wiem, jak one działają, no. Wiesz, często tak jest, że
no tak, no statystycznie chyba też to tak wypada.
statystycznie tak to wygląda, no, że one wobec siebie nie są najszczersze.
No nie są po prostu, no.
Zaraz dostaniemy pojazd od kobiet,
Nie, ale często tak,
A co, kurwa, no i co z tego?
że tak wcale nie jest.
No i co z tego, stary?
znaczy często są zachowawcze, że jak przyjdzie, wiesz, wystrojona jak stróż w Boże Ciało, jak szczur na otwarcie kanałów, to jej powiedzą, kochana, fajnie wyglądasz, ale następnym razem ten, może niebieską nałóż, nie?
Nie przychodź.
O, ale fajna sukienka, ale miałeś miesiąc temu taką fajniejszą, może ją załóż.
No, no.
A u nas to, ty, ale koszulka, dobra, weź, kurwa, spierdalaj.
Weź to zmień, bo wyglądasz jak łajzo.
Weź to, weź, umyj tym podłogę, kurwa.
Odwal się, no. Właśnie czasami tak jest, że są na przykład dobre męskie znajomości, nie?
Kurwa.
Pracujecie, załóżmy razem, chodzicie do szkoły i się widzicie codziennie. Ale potem coś wasze drogi się rozjeżdżają, bo ziomek mieszka po drugiej stronie miasta, ty po drugiej stronie miasta, ale załóżmy macie swoje życie, tydzień, dwa, trzy się nie odzywacie, ale jak nagle napisze, albo się przypadkowo spotkacie, albo się spotkacie, bo chcecie, to nie macie wrażenia, że ta rozmowa, jeżeli to jest faktycznie dobry znajomy, to jest tak, jakbyście się widzieli wczoraj?
Zawsze będzie się kleić, no.
Tak, no.
Tak, no, bo że my jakoś nie potrzebujemy.
Rozruchu.
Tak, bo ja często na przykład dostawałem pytania, co tam na przykład u pana tego, bądź tego, bądź tego. Mówię, nie wiem, pogadamy, to się dowiemy, a to nie utrzymujecie tak kontaktu. No,
Tak.
można mieć dobrego kolegę też na odległość, nie?
No tak.
Nie trzeba cały czas utrzymywać kontaktu, codziennie gadać, bo wystarczy się spotkać i gadasz z nim, jakbyś się widział wczoraj.
Myślę, że moglibyśmy się rok nie widzieć ogólnie i byłoby to
Mhm.
I byśmy siedli i byłoby to samo, no bo to się czuje, bo to albo ktoś by się oddalił właśnie, ty byś poznał jakąś siksę i po 2 latach byś do nas wrócił i po prostu byśmy ci powiedzieli, no w końcu.
samo.
I byś siadł i byśmy gadali tak jak kiedyś.
Najpierw byśmy zrobili na nim, kurwa, roast, ale taki, żeby się popłakał.
Roast. No.
Zrozumiałby.
Ale dlaczego cały czas ja jestem przykładem?
<laughs>
Znaczy, no bo już to po prostu pociągnęliśmy, ale a propos więzi jeszcze, to zobaczcie, jaka ta silna więź jest, że na przykład ja mówię, że ja to się chcę wyprowadzić z Polski.
No bo ciebie to jeszcze czeka.
I na przykład ty mówisz ty, ja kurwa jadę z tobą.
Ja też chcę, no.
No, albo nawet ty, o, też bym pojechał z wami, nie? To jest takie, że w sumie nie wiem, na ile to jest z jego strony szczere, tak? Na przykład, no wiem, że ty to jesteś jebnięty, ty byś to zrobił. No, ale Filip jako jeszcze młody, wiesz, może taki kształcący się człowiek, może jeszcze może mieć takie, wiesz, no.
<laughs> Może mieć jakieś zawahania. Dobra, a jakbyście chcieli zobrazować, zilustrować jakąś sytuację, która wzmocniła.
Ale ty masz głos przez to gardło chore.
No, dobrze, że jadłem te tabletki jeszcze. A gardło.
Ale dobry.
Dobry, taki męski,
Taki
Radiowy.
radiowy, no.
chrypa taka. No ale nic z tym nie zrobię.
Radiowęzeł. Ty? Radiowęzeł zapalony. <laughs>
Przewiało to przewiało. No nie będziemy czekać, aż będzie działać, bo nas grudzień zastanie. A myślicie, że w męskiej przyjaźni ważne jest mówienie o swoich uczuciach, czy jednak tłumienie, że ej, stary, wywalone, wszystko jest okej, nic mi się nie dzieje, czy jednak warto powiedzieć kumplowi, że ty słuchaj, mam do dupy humor, że to mnie drażni, to mnie drażni.
Warto powiedzieć na pewno. Ale my chyba Jako mężczyźni ogólnie to mamy z tym problemy, nie? Z wyrażaniem swoich uczuć.
Tłumimy, no bo zazwyczaj faceci tłumią emocje, niechętnie chodzą do psychologa, a właśnie to, wydaje mi się, że przy kumplu łatwo się otworzyć.
Dobrze o tym rozmawiasz, no.
Znaczy przy mężczyźnie jest łatwiej. Dużo łatwiej, no. Dlatego może też na przykład ja ci mówię o niektórych rzeczach, nie?
No bo podobny tok myślenia, nie?
No, ale
Znaczy po prostu, żeby wysłuchać, nie oceniać, nie? Żeby się wygadać. Wiadomo, że
no właśnie to jest ważne, kto słucha jeszcze i z kim jesteś, bo wiesz, jak ty zaczniesz gadać, jak ktoś zacznie ci, to a ja bym zrobił tak, a ja bym zrobił tak, nie? Tylko wszystko jest tak, wiesz, że słuchasz i mówisz tylko, że nie wiem, no ja miałem taką sytuację też, albo coś tam i dajesz tak jakby, wiesz.
Ale nie macie tak, że jak gadacie z kolegą i powiedzmy opowiadasz mu, co się dzieje w twoim życiu, co ci się na przykład nie podoba. Nie macie tak, że oczekujecie na feedback trochę, że jakieś rady. Co możesz zrobić, żeby było lepiej?
nie.
Nie?
Nie, nie, chyba nie.
Nie macie czegoś takiego? Okej. Czyli
No, często było tak,
Znaczy to wtedy na samym końcu zawsze pada pytanie, tak?
samo wysłuchanie.
No dobra Kamil, no to mówię mu o czymś i mówię, dobra Kamil, no ale co uważasz? No jak...
Nie, no bo tak, słuchanie jest ważne, ale żeby z tego słuchania też coś wynikało.
No.
jak długo musi potrwać przyjaźń, żeby coś powierzyć kumplowi. Czy jest w ogóle jakaś długość znajomości, która definiuje, że możemy tej osobie coś powierzyć, czy nie?
Ale co?
No załóżmy, nie wiem, klucze do domu, cokolwiek, że dajesz mu swój samochód, żeby sobie pojechał z obcą dupą na weekend.
Powierzyć. A to chyba czas nie ma znaczenia.
To nie ma znaczenia.
No chyba tak.
Nie, bo ty oceniasz to po czynach tych ludzi. Co opowiadają, wiesz, no jakbyś miał ziomka, który by na przykład mówił, że ty, teraz to w tym tygodniu zrobiliśmy 3 skoki na kantor w Białymstoku. Na przykład, nie?
Mhm.
No i tak sobie myślisz, kurwa, to, a ja jadę na wakacje, no to nie dam mu kluczy, żeby kwiatki mi podlewał.
<laughs>
<laughs> Coś zapierdoli, nie?
No tak, no. A uważacie, że męska przyjaźń ma duży wpływ na wasze życie codzienne?
No to...
Myślę, że tak.
Znaczy ogólnie jesteś wypadową 5 twoich najbliższych ludzi, nie?
Gdyby nie miało wpływu, to grupa by nie chodziła codziennie. A jednak tam codziennie coś jest, nie?
Tak.
Nie ma dnia ciszy.
Mhm.
No bo aktualnie nie ma osób, z którymi miałbym więcej kontaktu niż z wami.
No. No tak, no.
Więc ma wpływ. No kurde, jak mamy jakiś problem, to zazwyczaj przedzwonimy wszystkich i się skonsultujemy, co oni o tym myślą, nie?
Tak.
To jest takie, kurde, to już jest takie centrum dowodzenia.
Trochę tak w rodzinę wchodzi. Znaczy niekoniecznie, bo rodzinę nie wybierasz, a kumpli zawsze możesz dobrać.
Znaczy ogólnie wszystkie decyzje, które zapadają, są konsultowane tu.
Tak, no.
Tak. No, są normalnie, to jest jak firma po
I ludzie nie biorą w tym udziału.
No.
prostu, że są szczeble.
Tak, tak, tak.
<laughs> Piramida.
<laughs>
No, serio, no teraz tak sobie, teraz tak sobie pomyślałem, że faktycznie tak jest.
A jak chcielibyście widzieć grupę za kilka lat, załóżmy za 10? W jakim miejscu, jak żeby wyglądała?
W Kambodży nad jakąś wodą, w willi, albo każdy w swojej może.
Mhm.
I to może trochę z dala od siebie, żeby się na siebie już nie denerwować na co dzień. I żeby każdy miał,
Ale że jedno osiedle, ale oddzielny dom.
tak, żeby każdy miał takie życie, jakie mu się podoba, nie?
Podoba?
Nie mówię, żeby być multimilionerem albo coś, ale żeby było tam takie życie w miejscu, gdzie możemy się swobodnie czuć.
Czyli chciałbyś, jak załóżmy, miałbyś dwójkę dzieci i robił u siebie na ogródku w Kambodży grilla, to byś chciał zaprosić takich świrów jak my, jako wujków,
Tak. Chciałbym, żebyście byli wujkami moich dzieci. Chciałbym.
żeby one przesiąkały tym
Tak, tak. No uważam, że za każdym prymitywnym waszym ruchem i wypowiedzią idzie też jakby garstka intelektu, które można chłonąć.
spaczeniem. Można. To trzeba jednak oddzielić.
No, tak, tak. Trzeba bardzo mocno filtrować informacje.
Ale pierdolenie takich głupot to też jest tak, że to musisz być na pewnym poziomie intelektualnym, żeby to pojąć.
Przesiać. No tak.
Po prostu.
Pewną abstrakcję musisz gdzieś zrozumieć, jakiś intelekt musisz mieć, no bo to tak gadać, aby gadać, to nie śmieszne.
Tak. Tak, no. No tak, dokładnie, no.
Mogę teraz ja powiedzieć?
No właśnie, powiedz.
Mogę teraz ja?
Ty, bez kitu, możesz, tak.
Serio, bo czekałem na to. Super pytanie w ogóle.
Wróćmy, dobra, myślałem, że chcesz jeszcze wrócić do kolejnych rzeczy, to
Nie, super pytanie. Chciałbym, żebyśmy byli zdrowi przede wszystkim. Żebyśmy byli obrzydliwie bogaci. Żebyśmy mieli zajebiste rodziny. Żebyśmy się z tymi rodzinami widywali, jeździli razem na wakacje.
Tak, ta, o tak.
o,
No i żeby nasze żony przyszły,
się wymieniały.
żeby one były w jednej grupie, a my coś tam robiły sobie i one, nie, nie, co oni znowu kombinują?
To
<laughs>
Debil.
ale właśnie, żeby one też nas nie gasiły.
No tak.
Ty nie zgasisz już takiego ognia.
Wiecie, na przykład mówimy, ej, my idziemy skakać ze spadochronem jutro rano. To one, dobra, to jedźcie.
Tak, znowu wymyślił. No dobra.
No, a nie, że o Boże, nie, Jezus, no.
<laughs> Ale nie, że tam właśnie było coś takiego, że jak one nas widzą, że coś knujemy, to żeby już było, o Boże, to będzie coś porąbanego.
Ale stary, to jest, przecież jak my byliśmy w Bukareszcie, to przecież ludzie, jak wrzucałem coś na story, to ludzie mi pisali, że Boże. Ja mówię, co? Wiem, na co was stać. <laughs>
No i serio, to jest takie moje marzenie.
No.
No.
No tak, to jest naprawdę...
Moje spełnione życie ogólnie.
Uważam, ja chyba tak, no.
Przede wszystkim,
Życie w takim dostatku, że jesteś bezpieczny, masz ludzi wokół siebie, tych, których chcesz, no i jakiś tam powiedzmy, no pewnie żaden z nas jeszcze o tym nie myśli, a to w pierwszym odcinku chyba było, że no spoko rodzina, ale może nie teraz, za jakiś czas, ale żeby właśnie te nasze, ci nasi ludzie, żony, dzieci, tak żeby one się integrowały między sobą, żeby one miały może swoje...
Jakiś czas.
żeby to było jak rodzina.
Tak, tak, no, żeby to było, tak, żeby stworzyć, kurwa, coś takiego, mur, gdzie jesteśmy tylko my. Jest, nie wiem, 20 osób, nie? 4, 5 rodzin, tak?
Plus jest, rozumiem.
Czy tam więcej.
Plus jest taki też, że jakbyśmy dalej to robili, nawet moglibyśmy robić to tylko dlatego, żeby utrzymać znajomość, mieć u kogoś w domu właśnie takie ala studio, żeby siedzieć, gadać tylko po to, żeby powiedzieć, że coś nagrywamy, bo my pracujemy.
Żeby się integrować.
No nie zabroniłyby nam pracować. Tak.
<laughs> Ej, dobra,
Więc
A, dobre, dobre, no.
dziewczyny, my idziemy do studio.
mamy wyjazd integracyjny, musimy.
<laughs> Tam do studia. Ej, w ogóle to, co powiedziałem, to jest takie typowe, że chyba każdy człowiek by to wymienił.
Trudny.
Zdrowie, miłość, pieniądze. Ale ja po prostu to widzę oczami wyobraźni.
To jest proste, ale z drugiej strony też no, trzeba dużo wysiłku poświęcić, żeby to wszystko uzyskać.
Moja wyobraźnia ogólnie jest bardzo szeroka i jestem sobie w stanie wyobrazić, że
Że tak jest.
Ja też.
takie sytuacje.
Ja już widzę ten dom w Kambodży.
Oczywiście.
One se tam sprzątają, nie?
Właśnie mi się...
Dzieciaki się tam, wiesz, tłuką, a my se siedzimy, gadamy.
No, a wiesz co, właśnie, a wiesz co, o tym pomyślałem, że my na przykład siedzimy sobie na plaży, przychodzą nasze dzieciaki, coś tam tato, tato, a my z cygarami, dobra, idź do matki.
Cygarko, szkocka.
No.
<laughs>
Nie?
<laughs>
I se siedzimy, wiesz, i no.
No. O, Gamoniu, idź stąd.
Czytankę nauczyłeś się?
<laughs> Dobra, czyli podsumowując ogólnie, jesteśmy osobami jakby spełnionymi na aktualnie braterstwo i chcielibyście coś dodać?
Chciałbym to kontynuować.
Chciałbyś to kontynuować, nic nie zmieniać?
I żeby... Nie, jak jest zajebiście, tak, no.
Żeby trwało, to nie ma co zmieniać.
Ciężko będzie trafić tylko odpowiednie osoby płci przeciwnej,
Dobre.
Które to wszystko zaakceptują.
które to zaakceptują i będą w stanie z nami w tym być, nie?
Ale jest tam trochę miliardów kobiet na świecie, może się gdzieś jakaś znajdzie. Nie?
No być może.
Jakieś znajdzie.
Ale
Myślę, że niekoniecznie będą one w tym kraju <laughs> czekać na nas.
<laughs> Ale wiecie co, bardzo, bardzo pozytywny odcinek, nie wiem, czy to za sprawą lamp, czy to za sprawą rozmowy się normalnie aż ciepło na duszy robi, nie?
No, serio.
no to jest miła atmosfera.
Bo to jest takie wymarzone życie.
Aż cieszy, nie? Aż cieszy.
No, miła atmosfera.
Jak się słucha.
No oczywiście mówimy też o jakby naszych i o reszcie, tak? Nie tylko my we trójkę, ale też o Darku, czy tam Danielu.
No tak. Oczywiście, no nie pomijajmy ich.
Wymarzone życie, serio.
No, że jesteśmy wszyscy w piątkę, czyli powiedzmy dziesiątkę z żonami.
Bo kochanki będą już sobie gdzieś tam albo gdzie indziej po prostu one już sobie gdzieś tam będą.
Kochanki zostają w Polsce. Na świecie. Bo tak, no to gdzieś sobie będą po prostu.
Nie mówmy, że ich nie będzie, bo zawsze o inne.
Na każdym kontynencie.
No, po jednej.
Po jednej.
No nie, na kontynencie nie, za mało.
Sama?
<laughs>
W każdym porcie.
W każdym o, jak prawdziwy kurwa ten.
<laughs>
W Afryce to nie wiem, czy chciałbym jakąś mieć.
A co?
Chyba że w RPA, bo tam.
Różowa fuga.
<laughs>
<laughs>
O Boże.
O kurde.
W kolejnym odcinku pogadamy sobie na temat randek, związków. Niekoniecznie dzieci, ale właśnie randek, związków, może na końcu też małżeństwa. Pójdziemy sobie chronologicznie, jak to może wyglądać. I Krystian tutaj nas troszeczkę przybliży, zada jakieś niewygodne może pytania nam w świat flirtu.
Wprowadzi nas w świat, o którym nie mamy pojęcia.
Dokładnie. Nie no, coś tam.
Nie no, coś tam.
<laughs>
Jak?
Dobra, co?
Kończymy na tyle, nie ma co przeciągać. Do następnego mordeczki, do zoa.
Do następnego. Lajka zostawcie.
Do zoa.
Albo dislike'a, bo chyba tak samo płacą.
Chyba tak. <laughs>
<laughs>